Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Słuchajcie, pewnie ty, albo ty, albo ty, albo ty tam dalej. Ktoś z Was musi mieć dziewczynę, żonę albo narzeczoną. Nie wiem, czy wiecie, ale pewnie wiecie, że jak ma się kobietę, to od czasu do czasu warto ją zaskoczyć jakimś delikatnym prezentem. Wiesz, o co chodzi. I zebraliśmy się tutaj właśnie po to, abym ja pomógł tobie znaleźć dobry prezent dla twojej konkubiny. Ale jeżeli nie masz kobiety, to nie martw się, bo pewnie masz mamę albo siostrę. A mamie i siostrze też warto zrobić czasami jakiś prezent. Więc udamy się na podróż w poszukiwaniu idealnej bielizny. <laughs> Seksownej bielizny. Bo robiąc mamie taki prezent, kupując jej seksowną bieliznę, robisz też po części prezent dla swojego ojca lub dla kochanka twojej mamy. Na przykład dla mnie. Nie no, stary żart. Stary żart o twojej starej. Okej, proszę Państwa, znajdujemy się przed komputerem i nie wiem, czy Państwo wiecie, jest taka magiczna strona. Ja sobie przygotowałem na odcinek specjalną rzecz. Na odcinek przygotowałem sobie papier i poszukamy seksownej bielizny dla twojej partnerki. Na YouTubie, nie wiem, czy wiecie, jest bardzo dużo filmików z ubierania bielizny. Wystarczy wpisać lingerie czy lingerine. O, tutaj nie wiem, haul transparent. Lingerine haul transparent. Lingerie haul transparent, czyli przezroczysta bielizna. I tu, proszę Państwa, pierwszy filmik. Zobaczymy, czy twoja dziewczyna, czy twoja mama może to ubrać. Oh, Jesus. O, tu mamy review, co nas czeka.
Hey babe, welcome back to my
Dobra, czekajcie, ja muszę zrobić chwilę przerwy. Zaraz wracam. Okej, już jestem. Możemy oglądać.
YouTube channel. Today I'm going to be trying on some very sexy, very naughty cutout lingerie. I hope I don't get in too much trouble for this one, but let's get into it. Okay, so
Bardzo interesujące jest to lustro za nią.
when I said naughty, I definitely meant it. <laughs> I wasn't lying to you guys. Take a look at this. This is the first one. So as you can see,
Osobiście uważam, że kurwa ludzie, trafiliśmy w bingo, bo pierwszy film i mamy idealną bieliznę dla twojej mamy. Albo dla twojej siostry lub twojej dziewczyny. No słuchajcie.
the bra
I to jest Shein. Z Chin.
just is totally missing the whole like cup. So I'm just gonna hold on to <laughs> my boobs like this.
<laughs> Dobra, zobaczmy, co jest następne.
Dobra, ja muszę zrobić chwilę przerwy, zaraz wracam, czekajcie. Dobra, możemy oglądać dalej. <clears throat> Ale sądzę, żeby to idealnie leżało. Zobaczmy następne. To już jest bardzo podobne do tego, co było.
Wrangle my boobs into this. As you can see, we've just got a bit of kind of ribbon strap that's covering the nipples here.
Tutaj gwarantuję ci, a może nie, może by się nie męczyła twoja kobieta ubierając to, bo wygląda na taki skomplikowany, że to się może dość szybko zjebać, taka bielizna.
The cup is definitely too small for me, but I think it's okay. And then we've got kind of this like corset detail here, so that can be adjusted and made tighter or looser around there. I'm not really sure how it was meant. Like that, hang on one second, there we go.
A tu?
I do like that the bottom
To jest identyczne, co było na początku, więc posłuchajcie, poszukajmy następnego. Mamy już pierwszy zestaw, tak? Sądzę, że to spodobałoby się twojej najbliższej osobie.
just is
No, nie ma tutaj zbyt dużo detali, ale jest moim zdaniem odpowiednia. Ja ustawiłem właśnie ten hashtag po najnowszych filmach. I zobaczymy, co to jest.
I just have so much fun with this. And if you like anything that you see here, then please. Soft lace, a little bit of stretch. I love, love, love this wider band on the hips. I just feel that it's much more flattering to my figure.
A zapomniałem wam powiedzieć oczywiście, że możecie też zrobić dobry prezent dla babci. Dobra, słuchajcie, bo wychodzi na to, że możecie zrobić bardzo dobry prezent dla swojej babci.
Yeah, kind of, I would say. And I know this isn't part of the review, but like, check out this little bralette too.
Kurwa, to śmierdzi.
This is from the brand Negative, and I love this bra.
Posprzątam to potem. Katar mam. Oto od kataru.
It is amazing and comfortable, and yeah, I can wear this all day and not even feel it.
Prezent dla swojej babci, dla swojej siostry, mamy i dziewczyny.
All right, so back to here, and the material is not very stretchy.
Ale ona chyba tutaj ubiera tylko ten...
Oh, some girls like them, you know, up high, you know, some low.
majteczki.
It's just your comfort level. And then
Więc tutaj możecie babci kupić tylko majtki. Szukamy dalej. Spory wybór jest, co? Try on. O, to w 4K jest. To zobaczmy w 4K. Może będzie widać lepiej detale. Takie dziwne ostrzeżenie.
Hi guys, Bianca again, and today I'm gonna show you, as usual, my most recent outfits. So this is the first one, dress.
Dobra, muszę zrobić chwilę przerwy. Czekajcie, bo muszę coś zrobić.
Dobra, dobra, ja już jestem. Okej, lecimy dalej.
It's pretty long. Wait.
A to jest Shein?
Pretty long dress, like body-wise.
Właśnie, bo to nie jest powiedziane, skąd to jest, nie? Czy to jest Shein, czy to jest...
What do you guys think? Overall, I really like it.
Czy to jest... Czy to... Czy ja... Czekajcie, czy to było widać Sipę?
Overall, let me know what do you guys think. Overall, I really like it. I think it looks good. It's really sexy. I love the stripes.
Ja
And I think it complements my body really good.
bym tego nie kupił. Zobaczmy następny set.
Think.
A, bo to jest bielizna i ciuchy. Ewian wodę pije.
And maybe with like this hairstyle, it's even better. Let me know. And I would definitely wear it on the beach. I think it's really, really nice.
O, to jest... Jak chcecie, żeby na...
Let me know what you guys think about
W ten? Sądzicie, że tutaj wasza dziewczyna pokazałaby się w tym na przykład w Kołobrzegu? Albo we Władysławowie?
that.
Bo ta pani powiedziała, że to jest dobre na plażę.
I love the heart shape. I think it complements my body really good. I would definitely wear it on a beach day. What do you guys think? Should I wear it or should I
Kurde, wiem, że muszę zrobić przerwę, ale nie mam siły już na to, więc muszę... Nie mogę teraz przerwę zrobić.
this little bra? Let's make also a close-up to it.
Dobra, to jak coś to mamy na plażę. Zobaczmy na...
Yeah, the size, it's really good. The color, like I love black, of course. Favorite one. See you next time, and
Dzięki. No to sądzę, że mamy na razie ten pierwszy. To można kupić na wyjazd do Kołobrzegu, do Władysławowa. Pyk. Sądzę, że fajnie by się to prezentowało na twojej dziewczynie. <laughs> Dobra, zobaczmy dalej, co my tu mamy. Trochę tutaj dużo cenzury jest.
Journey of transparent try-on haul. So support me with like, subscribe to the channel and don't forget to watch the video to the end. Let's go! Indulge in earthly elegance with this ensemble, combining understated tones and chic design.
Her exquisite sophistication and allure. Crafted from spandex material, it offers both comfort and style, with short sleeves and round neckline, ensuring a relaxed yet refined silhouette.
Ona chyba mówi o czapce, więc możemy kupić czapkę.
The skirt with the white sheer short-sleeved blouse exquisitely
No nie, no bo my tu szukamy bielizny, nie ciuchów z H&M-u.
that effortlessly combines sophistication.
Ej, dobra, wariaty, bo to ma 2,7 miliona wyświetleń i sądzę, że tutaj znajdziemy już, żeby były trzy prezenty dla jednej osoby, tak? Czyli mamy stanik, mamy set, czyli majteczki i stanik, a ten pierwszy to nie był stanik, tylko no na plażę stanik, tak? Ale tam nie było majtek chyba w zestawie.
I have another haul for you.
Ale nie wiem, czy tam były właśnie majtki najważniejsze w tym wszystkim.
This time it is from a place called Fenty, Savage by Fenty, which is Rihanna's lingerie brand, and she does a lot of really cute things.
Savage X Fenty. Okej, nie znam się na markach, ale mam nadzieję, że to nie są jakieś mega drogie, bo wiecie, no jaki jest sens oglądać z Victoria's Secret
I am now just realising that most of it is very transparent.
czy Victoria's Secret.
<laughs>
No dobra, zobaczmy.
So just to I think the top is potentially a wee bit too small, right here, but it's still cute.
O, to takie nietypowe. Wiosenne. Sądzę, że mogłoby to... Ja bym to zamówił.
I like the high neck.
Jeszcze jak, nie wiem, wasza mama, czy tam wasza dziewczyna ma zielone oczy, to człowieku to siada.
Skirt, I put a wee pair of underwear underneath because I didn't realise how cut out the back was, <laughs> but it's cute.
To siada w nice. Nie wiem, czy majtki są w zestawie, ale to zielone majtki to chyba łatwo kupić.
It's my favourite colour, green. I like it. It feels like a wee bit safari. Not sure why, but it just does.
Więc chyba mamy już zamknięty temat w tym dziale. Mamy tu fiolet.
I actually really like this one.
Ale to taki zwyczajny, to wiesz, to można może se sama to kupić, nie?
It is very wearable. It's just easy to wear under anything.
Tak mi się wydaje.
The bra, definitely.
O, i ostatni. O, ten też jest taki właśnie, idzie wiosna, trzeba zapylać na kwiatki i sądzę, że to jest idealne, takie zapylające.
So I'm going to try this one. Okay, here is the last set.
Kurde, no siedzi ekstra.
This is definitely my favourite. However, I did have a garter strap problem, so I'm going to have to fix that because this one pinged off when I was trying to get it on.
O, i też ona też uważa, że jest to jej ulubiony, więc ma jakieś minusy. Coś z paskiem, chyba że
I definitely need a professional garter putter on to help me because it is a pain in the
albo za krótki, albo taki jest za sztywny. Okej, panowie. Mam nadzieję, że udało nam się znaleźć idealny prezent dla twojej dziewczyny lub osoby najbliższej.
Jak widzieliście, jest bardzo duży wybór inspiracji, tutoriali dla mężczyzn, jak znaleźć właśnie bieliznę dla ukochanej kobiety. Konkurencja jest bardzo duża w tym wszystkim, więc mam nadzieję, że za jakiś czas wasza druga połówka będzie szczęśliwa z prezentu od was, a wy też będziecie szczęśliwi, bo sprawiliście szczęście, radość, uśmiech na twarzy, zadowolenie, niespodziankę osobie najbliższej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Na razie.